Wow, jestem w szoku, że pada śnieg, ale powiem wam, że jestem totalnie sklejona, bo jest godzina 12, a ja się dopiero obudziłam. Codziennie wstaję o 6 rano, tak jak już wam mówiłam, żeby przyjąć pierwszą dawkę leku, potem drugą dawkę leku za pół godziny i potem mnie po prostu tak <laughs> skleja, że ja zasypiam, jeżeli jest weekend i śpię ile mogę, no po prostu masakra. Boże, to już jest chyba 9. dzień? Nie, to nie jest 9. dzień. Tak! To jest 9. dzień, kochani. To już jest 9. dzień, więc jestem już dobrej myśli, że to się niedługo skończy. Trzymam za słowo mojego doktora gastrologa, który powiedział, że te wszystkie objawy powinny zniknąć po kilku dniach odstawienia już tych leków. <laughs> Więc nie mogę się doczekać przyszłego weekendu po prostu, kiedy już powinno być po wszystkim. Naprawdę. Masakra. Idę robić śniadanie. Jestem mega szczęśliwa, że zostało trochę tarty ze szpinakiem i właśnie idę sobie podgrzać. Tu jest ta tarta. Będę ją odpakowywać właśnie. Kurczę, muszę koniecznie kupić statyw do aparatu, bo ciężko się działa bez statywu. Widzicie Ines, która się do Was uśmiecha i która chce dowieść content, bo tak sobie obiecała. A jak już mówiłam, dla mnie obiecuję to jest ogromne słowo, ale nie jest lekko. Naprawdę te ciągłe mdłości, ten ból brzucha od leków, Boże, jakie to jest trudne i takie ogólne osłabienie. Ja czuję, no, że moja wątroba i że wszystko naprawdę pracuje na takich, wiecie, na takich wciul wysokich obrotach. No i mam nadzieję, że doceniacie to, że mimo wszystko dla Was tworzę. Moja garstka widzów, ale jednak jest. Bardzo Wam za to dziękuję i serio dziękuję Wam. Ale błagam, doceńcie to, że robię to w permanentnym bólu od minimum tygodnia. Wygląda aktualnie mój <laughs> statyw. W ogóle to, że ten aparat wisi tak, to jest cud, nie? Ja nie wiem, jak to się dzieje. No i tamten pierdolniczek, proszę nie patrzeć. Ćwiarteczka jeszcze naszego ciasta, naszej tarty zostaje, więc widzicie, na ile ta tarta wystarczy. Naprawdę na długo. Dzisiaj mam mega ambitne plany, bo obiecałam sobie. Dostałam z pracy taki fajny kuponik na zrobienie sobie oksu w pewnym sklepie. No i uznałam, że w sumie chyba skorzystam, bo to jest zniżka na minus 50%, więc szkoda byłoby nie wykorzystać. Aktualnie mam takie, wiecie, srebrne, delikatne te oprawki, a jakoś ostatnio mega zachciało mi się takich czarnych, grubych zobaczyć. Po prostu przejdziemy się do sklepu i zobaczymy, bo na szczęście jest mega blisko mnie. Więc spacerkiem to będzie jakieś 10 minut maksymalnie. No i też może w końcu trochę właśnie wyjdę z domu, bo ostatnio ten spacer do apteki był świetny, ale był przed śniadaniem. Więc teraz trochę się boję, <laughs> że jednak zjem tą tartę i nie dam rady. No ale najwyżej po prostu poczekam tyle, ile będę potrzebowała, aż to wszystko się oczyści.
I będę mogła sobie na spokojnie wtedy wyjść z domu. No to uwierzcie, to jest kolejna trudność. Znowu moją psychikę krępuje to, że toaleta, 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 nie? Jeżeli ktoś się ma zamiar z tego śmiać, proszę bardzo. To są serio autentycznie poważne problemy moim zdaniem, naprawdę. Masakra, masakra. Mam nadzieję, że po skończeniu tych leków i wróceniu już do swojej takiej rutyny, to wszystko mi się znowu stabilizuje, tak jak już było, bo już serio było świetnie. I już serio miałam chęci wychodzić z domu gdzieś dalej niż tylko, wiecie, gdzieś tutaj do publicznych restauracji, żeby być w razie czego blisko domu. Mówię wam, ryję beret. Ryję beret srogo to wszystko. Ale trzeba być dobrej, pozytywnej myśli i takiej właśnie jestem i wierzę, że wszystko będzie super. Zaskoczył mnie ten śnieg, trochę się obawiam, mam nadzieję, że do czasu mojego wyjścia on się troszkę uspokoi, bo nie chciałabym być zasypana śnieżkiem. No i może pomożecie mi wybrać oksy. Nie będę brała ze sobą aparatu, bo jest strasznie ciężki. <laughs> Powiem wam, że naprawdę jestem kotletem, bo jak trzymam ten aparat w ręku, to normalnie ręka mi się trzęsie, już czuję, jak mi tutaj bicek się męczy i jak go odkładam, to potem ta ręka, wiecie, tak trochę drży. Więc koniec, wracamy do jogi, wracamy do roweru po tym wszystkim. Tak jak było to przed świętami jeszcze. Czułam, że 2024 rok jest moim rokiem i był. Był moim rokiem, bo udało mi się naprawić wiele rzeczy w moim życiu i właśnie znaleźć to, co mnie bardzo męczy. No a 2025 rok to mam wrażenie, że to już będzie taki cudowny rok dla mnie. Właśnie taki rok spełniania trochę marzeń. Ja na pewno zauważyliście, że nie mam prostych zębów. To też jest moje cholerne marzenie, żeby to zrobić, ale w tamtym roku zaczęłam, a potem po prostu zawroty głowy tak się nasiliły, że musiałam z tego zrezygnować, bo nie byłam w stanie o tym myśleć. A teraz naprawdę jest super i będziemy to działać dalej. Myślę, że zajmie mi to jeszcze kilka miesięcy założenie tego, bo muszę dokończyć tego zęba, zrobić higienizację, sprawdzić później, czy moje pozostałe zęby są zdrowe, czy nie wymagają leczenia przed założeniem aparatu. Później jeszcze wyrwać dwie ósemki. I trzymam za Was kciuki, żeby 2025 rok też był Waszym rokiem i żebyście też spełniali marzenia. Nie bójcie się, serio. No i zobaczcie, to jest moje śniadanko. Tarta podpieczona i herbatka z cytrynką czarna. Kupiłam złe musli, bo kupiłam takie z rodzynkami i zrobiłam to dlatego, że rano przed tabletką muszę coś zjeść, a że jest to 6 rano, to mi się nic nie chce jeść. Więc wymyśliłam sobie, że będzie to musli z jogurtem, ale kupiłam musli z rodzynkami, a ja nienawidzę rodzynek, więc właśnie teraz wygrzebuję te rodzynki.
Te wyglądają jak chomicze bobki.
No właśnie, no właśnie one tak wyglądają zawsze i ja ich po prostu nie lubię smaku rodzynek.
Z tej perspektywy.
Więc zróbmy chociaż tak, żeby nie zmarnować całego musli, to wygrzebiemy chociaż tyle.
Muszę wam powiedzieć, że nagrywanie reelsów w domu nie jest takie łatwe, ale już mam gotową stylóweczkę. Idziemy do okulisty. Biorę tylko jeszcze wszystkie niepotrzebne rzeczy w sumie. Takie jak portfel, klucze, pomadka, bez której nie wychodzę z domu. O, i kody zniżkowe, które dostałam sobie. Koniecznie jeszcze muszę sprawdzić, czy jaką ja mam wadę, bo ja nigdy nie pamiętam. Ale mam astygmatyzm jakiś taki duży na jednym oku, 180, na drugim 10, nie pamiętam. Więc idę sprawdzić i zabieram się tam. Co myślicie o takich różowych? To w sumie fajne, coś takiego innego. Albo takie ciemniejsze. Też mega fajne. To jest w ogóle mają taką ozdóbkę. Są takie trochę niebieskie, ale w sumie fajne. Coś ciekawego się przy tej twarzy dzieje.
Dark Purple bym powiedział bardziej.
Fajne.
Chciałem małą, bo myślałem, że będzie mała.
Przyszliśmy sobie z Maxem. Max pije kawę, ja nic, no bo wiadomo, ale musimy poczekać trochę, bo badanie wzroku trzeba się umówić na konkretną wizytę, a ja o tym w sumie nie pomyślałam, co jest raczej normalne, że trzeba się umówić. Ale wybrałam już oprawki i zobaczycie je, nie wiem, czy dzisiaj wam powiem, które to, czy może w jakimś przyszłym odcinku, jak będę odbierać te oprawki. Ale fajnie, że mogę skorzystać z tej całej oferty i sobie na minus 50 zrobić fajne nowe okulary.
Bardzo fajna kawa.
Smaczne?
No, mega big win. Bardzo dobra.
Max już jest znudzony czekaniem.
Straszna nuda.
Ja już czekam na badanie, oprawki mam wybrane i będziemy robić oksy. Kochani, drugie okularki mam zamówione. Oprawek wam nie zdradzę, zobaczycie, co wybrałam za 2 tygodnie. Czyli w przyszłym jakimś odcineczku. Jest mega śnieżyca, jak widzieliście, napadało trochę śniegu, więc chyba jednak mamy zimę.
No ja się bardzo cieszę z tego powodu, ponieważ będę mógł nagrać jakiś fajny film.
Si.
Jakiś fajny film.
Zobaczcie, co sobie zamówiliśmy na wieczór, bo będziemy oglądać Prime. Ale kurde, ja już jestem taka głodna, bo dzisiaj zjadłam tylko to śniadanie, które wam pokazywałam i tyle. I po prostu jak już na to patrzę, to cieknie mi ślinka. A Max zawalił, bo nie wziął słodkiego sosu dla mnie.
Siemaneczko. Mamy kolejny dzień. Pokazywałam Wam przed chwilą, jak robię sobie śniadanie, ale nie mam statywu jeszcze do tego aparatu, więc pewnie bardzo słabo było to widać. Bo moim statywem jest taki oto karton, więc uwierzcie, że nie za wiele mi to daje. No i ciężko jest po prostu ustawić kamerę jakoś tak sensowniej. Zrobiłam sobie takie pyszne kanapeczki z jajkiem, ogórkiem, szynką. Jakoś miałam mega ochotę na jajo właśnie. No i zdecydowałam jednak, że jadę do rodziców jutro po pracy wieczorkiem, bo nie czuję się na tyle dobrze, żebym chciała zostać sama w domu. I w ogóle dzieją się jakieś też takie rzeczy, które zniechęcają mnie do tego, żebym była tutaj po prostu sama. Więc jadę właśnie do rodziców jutro po pracy. Cieszę się, że wybrałam pociąg, bo pociąg daje taki komfort, że jest tam i toaleta, i jest wygodnie, i jest dosyć szybko, więc jutro już właśnie tam będę się transportowała po pracy. Zostanę tam do przyszłej środy, przyszłej, przyszłej, nie tej, co jest najbliższa. Niestety dentystę przez to będę musiała przełożyć, no ale tak to jest i tak wypada. Mam nadzieję, że czeka na mnie jakaś inna wizyta dosyć szybko. Pewnie pokażę Wam mojego pieska, jak pojadę do domu i to będzie tyle. Dzisiaj jeszcze mam w planach nagrać dla Was Comfy Corner. I to by było na tyle na razie z mojego vlogowania, bo z domu rodzinnego nie chcę tej prywatności jakby przenosić na YouTube'a. Ale mega się cieszę, że razem z Maxem, jakby Max wspierał mnie w tym, żebym jednak pojechała do domu rodzinnego i sobie stamtąd popracowała i tak dalej, bo po prostu będę czuła się bezpieczniej i po prostu będę czuła się lepiej. A w domu jednak jest sporo osób i zawsze ktoś będzie i będzie może mógł mi też pomóc i tak dalej. No i to też jest takie wsparcie psychiczne, jak ktoś jest obok, nie? Niż jak jesteśmy sami. Dobra, ja zabieram się za śniadanie i będę kręcić dla Was Comfy Corner. Mam nadzieję, że lubicie tą serię. Właśnie w nocy jakaś taka myśl mnie naszła, co bym chciała Wam przekazać i po prostu to nagram. Zapomniałam, że mam wałki na głowie i pewnie wyglądam dziwnie, <laughs> ale umyłam włosy i muszę jakoś ułożyć. Tutaj jest historia moich podkładów, które mi nie pasowały. Kupowałam, sprawdzałam i ostatecznie nie pasowały mi, więc zabieram je do domu. Z tego co wiem, z niektórych korzystają moje siostry, może moja mama, nie wiem. Zobaczymy, jak będą chciały, to im oddam. A ja się oczywiście zabieram za szybką pielęgnację, szybki makijaż, bo będziemy kręcić Comfy Corner. Ze względu, że jutro wyjeżdżam, to od razu chyba sobie zacznę pakować rzeczy do kosmetyczki, tylko kupiłam sobie taką słodką kosmetyczkę, ale obawiam się, że w nią mi się nie zmieszczą te rzeczy. Ale spróbujmy. I stwierdzam, że naprawdę zakochałam się w mokrych bronzerach. I już nawet szczerze, suchych nie umiem za bardzo nakładać. Błyszczyk na usta, bo mam strasznie suche.
Rozpuszczę moje włoski. Jakby bardzo polubiłam to, jak one wyglądają bez suszenia. I nie mam problemu z tym, że sobie naturalnie schną w takie właśnie fale fajne. No i jeszcze to sobie zdejmiemy. Chodź. Nie wygląda korzystnie na razie, prawda? I know. To wygląda. Komu się podoba, temu się podoba, mi się mega podoba. Właśnie skończyłam nagrywać wam odcinek Comfy Corner, który wpadł już chyba... Nie, wpadnie dopiero w tym tygodniu. I złapała mnie faza na mandarynki. Max robi obiad, chociaż nie wiem, jak on go robi, bo on cały czas coś montuje.
No, tam się robi. O.
Chcesz kawałek?
Nie. Czekam na paluszki.
Okej. Kucharz Maxi serwuje dzisiaj rybkę z keczupem i z ziemniaczkami puree.
Tak jest, dokładnie. Normalnie the best premium obiad in the world.
To można wymienić.
Łe, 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 łe.
Czemu tak mówisz? Stwierdziłam, że przed wyjazdem wykorzystam jeszcze składniki, jakie mam w domu i zrobię gofry. Potrzebne będą nam 4 jajka, musimy oddzielić białka od żółtek. Następnie dodaję trochę soli i ubijam białka na sztywną pianę. Tutaj widzicie, jak sprawdzam, czy piana jest gotowa. Przesiewam 300 gramów mąki przez sitko, tak około 300. Następnie dodaję 30 ml oleju, tutaj już z waką, oraz 4 żółtka. I jeszcze 120 ml gazowanej wody, żeby napuszyć ciasto, trochę proszku do pieczenia. Mleko w panice dodajemy na oko oczywiście, bo o nim zapomniałam. No i miksujemy wszystko na gładką, jednolitą konsystencję. Ja miksuję dosyć długo do połączenia składników i troszeczkę napowietrzenia tego ciasta. Przyszedł i czas na naszą białkową piankę, którą delikatnie dodajemy sobie do ciasta i również delikatnie mieszamy to razem z ciastem, tak żeby jak najbardziej napowietrzyć to ciasto tym białkiem naszym, żeby było takie kruche i chrupiące później podczas pieczenia. Tutaj już możemy troszeczkę mocniej, bo się wszystko połączyło, ale widzicie, jakie jest napowietrzone. Do mocno nagrzanej gofrownicy wlewamy łyżkę ciasta. Tylko troszeczkę mniejszą niż ja, bo u mnie była lekka przesada i jak zaraz zobaczycie, ciasto sobie zaczęło mocno wypływać i to od razu.
Ale spokojnie, sytuacja później była ogarnięta i udało mi się to sprzątnąć. Mam być szczera, to pierwszy goferek zazwyczaj nie wychodzi, ale chyba nam wyszedł, o dziwo. O lala, jaki ładny. Oj, tylko weź go teraz wyjmij. Strasznie kruchy. No, chyba jednak nie wyszedł. Maxi, chcesz spróbować?
No.
Uwaga, game changer, tak powinno się studzić 2-3 gofry, żeby się nie sparowały. Z tego nie przepisu wyszło tyle gofrów. I tu jeszcze jeden taki pojedynczy. Jest ich 18 razem. A, ten pojedynczy to 19. Czas się spakować na Mazurki. Biorę moją większą walizkę, bo nie będzie mnie dłużej, a zawsze mam dużo rzeczy do wzięcia, więc działajmy. Maxi idzie sprzątać. A ja będę tutaj sobie składać rzeczy do walizki, nie? Oj, wiem, że strasznie dużo narzekam na tym vlogach ostatnio, ale no jest ciężki vibe. Zobaczcie w ogóle, czy te skarpetki się dla Was czymś różnią, bo ja mam problem z kolorami i niekoniecznie. Oh, teraz muszę znaleźć takie cztery i się przypatrzyć, które są mniej więcej takie same. Tak. Dobra. Też tak macie, że jak gdzieś idziecie, to zawsze bierzecie więcej par majtek niż jest dni, bo chcecie mieć takie <laughs> zapasowe po prostu w razie gdybyście, nie wiem, poszli na basen albo cokolwiek się wydarzyło, nie? W ogóle tak mi się chce iść na basen. Już czekam na dzień, kiedy wróci wszystko do normy i kiedy będę się lepiej czuła i będę mogła sobie właśnie pójść na basen, albo pójść, nie wiem, na rowerku pojeździć, cokolwiek. Chyba tu. No dobra. Wygląda to, jakbym mniej więcej miała tutaj ubrania, które chcę. Bardzo dużo mam takich po prostu, wiecie, basicowych topów i tak dalej, bo po prostu będę pracować i będę sobie z domu pracować, więc ja nie potrzebuję tu nic więcej. Wezmę jakąś jedną koszulę, jakby mi się chciało, coś się mi wymyśliło, że chce mi się gdzieś wyjść. Wezmę sweterki, bo uwielbiam sweterki. Ten to w ogóle dostałam od mojej mamy. Może bym go sobie jutro nawet założyła. Damy radę i wrócimy na normalne tory. Będziemy się cieszyć życiem. Więc kochani widzowie, zaraz jeszcze będziemy robić goferki. Aż nawet nie wiem, co chciałam powiedzieć, naprawdę. Już mnie codziennie o 20 bierze taka zmęczka, że to jest po prostu masakra. Bardzo się cieszę, że po tym właśnie czasie, który mam teraz, czyli takim ciężkim, przyjeżdża moja rodzinka do Polski i że udało mi się wziąć 3 dni wolnego dosłownie i weekend. No i taki czas sobie spędzimy razem. Że będziemy sobie razem. Bo najgorsza część garderoby to są właśnie staniki.
Naprawdę, staniki to jest dla mnie najgorsza część garderoby. Jak widzicie, zmieściłam się całą w jedną połówkę. Także super. No w ogóle nie mam dużo ubrań, więc zazwyczaj biorę to samo. To też jest <laughs> duża pomoc. Uznałam, że wezmę czarne buty, takie dosyć ciężkie i toporne, bo drugie to będą te martensy, sobie przetestujemy, pewnie powycieram całe nogi. Tak, tam są czyste. A drugie będę takie miała, żeby wiecie, sobie też pójść do ogrodu, czy z psem na spacer. Chociaż... I z ważnych rzeczy to książka do czytania, tylko właśnie tą już kończę, ale jeszcze nie skończyłam i to jest problem, bo teraz jak wezmę drugą, no to co z tą, nie? Dwie. Zobaczę, jak mi wejdą. To tyle z pakowania. Pani, nie pokazuję Wam się, bo wyglądam strasznie, a jadę do lekarza, bo wystąpiła mi silna alergia na leki. Mam je na całym tułowiu, twarzy i nogach, rękach w sumie też. Więc jadę, zobaczymy, co mi powiedzą. Odstawiłam leki oczywiście już.
Kochani, nie chcę Wam siebie pokazywać, bo naprawdę wyglądam źle. W sensie moja twarz jest jakaś taka w ciapki i moje ciało całe też, więc nie chcę Wam się pokazywać. Poza tym nie przespałam calutkiej nocy, bo od 6 rano po prostu... Co ja gadam, od 3 rano się obudziłam i już nie mogłam zasnąć, bo się stresowałam tym, co się ze mną dzieje. No i jestem już po wizycie u pani alergolog, bardzo fajna pani doktor. Pomogła mi, wypisała mi specjalne leki, które mam nadzieję, że mi pomogą. Kazała mi odstawić antybiotyk. God bless, że było to już 10 pełnych dni brania antybiotyku, więc prawdopodobnie udało mi się zakończyć kurację, bo trwa ona od 10 do 14 właśnie dni. Ale tak jak powiedziała pani, lepiej skończyć coś szybciej, niż kosztem tej alergii leczyć dalej tą bakterię, więc trzymajmy kciuki, żeby już była wyleczona. Teraz muszę zadbać o to, żeby zeszła ze mnie ta alergia. Mam się pojawić za 2 tygodnie w gabinecie. Zaraz oszaleję, tak mnie wszystko swędzi. Przyjęłam już leki, muszę odczekać teraz trochę czasu, żeby zjeść. I cieszę się, bo lekarz stwierdził, że fajnie byłoby zrobić mi panel, skoro dostałam alergii na drugi antybiotyk w ogóle niepochodny od tego pierwszego, na który jestem uczulona. Więc dobrze byłoby mieć taki panel, żeby wiedzieć, co mogę przyjmować, bo w przyszłości jeszcze coś może mi się przydać i bardzo się cieszę, że ktoś to w końcu powiedział. I na pewno z przyjemnością wykonam ten panel. Mega się cieszę, że jadę do domu. Max nie chciał wyjść w ogóle z domu rano. Mówił, że nie zostawi mnie samej, ale jakoś udało mi się go przekonać, żeby jechał, bo ja i tak jadę do rodziców na szczęście. I cieszę się właśnie, że będę mogła spędzić ten czas z rodzicami i sobie na spokojnie wśród ludzi wrócić do zdrowia. Dzięki Wam, kochani, za ten odcinek. Kończy go moja monstera świetna, jak widzicie cały czas. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach, które mogą wyjść z lekką obsuwą, no bo teraz muszę skupić się na czymś totalnie innym. Dzięki, kochani, widzimy się jeszcze.